Nie dam rady dalej już tego zjeść. I dzisiaj zamówię najostrzejszego burgera. Podobno ma ponad 2 miliony w skali Scoville'a. Zobaczmy, czy jest to jadalne. Widzimy się przy stoliku. Mamy tu naszego psychoburgera. Spójrzcie na niego. Mamy tutaj papryczki jalapeno, papryczki piri piri, wywar Trinidad Scorpion i do tego sos Carolina. Spójrzmy, jak to wygląda w środku. Co tutaj się kryje? No, widać, że tego sosu nie pożałowali. Papryczek tak samo. Myślę, że zapiecze.
Na pewno to zjesz?
Zobaczymy. Nie jem często tak ostrych rzeczy. Zobaczymy, czy dam radę. Sprawdźmy, jak smakuje. Ciekawe, czy jest tak samo ostry, jak wygląda. Powiem wam, że pierwszy gryz wszedł całkiem łatwo. Zobaczymy, jak będzie dalej. Czuć, że wołowina jest naprawdę dobrej jakości. Mega soczyste mięsko. Ogólnie bardzo mi to smakuje. No, powiem wam, że powoli zaczyna do mnie docierać. Chyba trafiłem w ten wywar, który ma tyle tych skowili. Zaczyna robić się ciężko, ale jedziemy dalej. Wiesz co, powoli przestaję czuć smak składników mięsa. Język mi drętwieje. Zaczyna robić się ciężko. Przepraszam bardzo, mógłbym poprosić mleko? Ja naprawdę lubię ostre, ale to mnie przerasta. Nie wiem, czy dam radę. Nie dam rady dalej już tego zjeść. Lubię ostre, ale to jest przesada. Ale jeżeli wy chcecie spróbować czegoś ostrego, może zrobić sobie jakiś challenge, to naprawdę polecam. Na początku mega dobre, później już po prostu wszędzie pali i nic nie czuć poza tą ostrością. Polecam tylko dla prawdziwych fanów ostrego. A to wszystko w Seven.